I pierwszy dzień świąt był świętem rodzinnym. Co to znaczy? Nie odwiedzało się sąsiadów, nie chodziło się od domu do domu, tylko najbliższa rodzina spędzała ten dzień w gronie rodzinnym. Jeżeli ktoś przyjechał, to owszem, był, ale to było święto takiej najbliższej rodziny i nie chodziło się po domach. Śniadanie, na śniadanie była jajecznica, bez względu na to, czy to było na Półwyspie Helskim, czy to było u Borowiaków, czy u Lesowiaków. Zawsze na śniadanie była jajecznica i to taka porządna jajecznica na boczku, na, na, na taka tłusta. Wszyscy się najedli tej jajecznicy i było ta, no, ta jajecznica, potem był obiad i znów po południu siedziało się, śpiewało kolendy. Był to taki, jeszcze taki świąteczny nastrój, bardzo, bardzo taki kościelny jeszcze. Natomiast drugi dzień świąt, po mszy, no to już wtedy odwiedzało się nawzajem. Albo wiadomo było, że do nas przyjdą goście i my nie wychodzimy z domu, albo myśmy chodzili do gości, no ludzie się umawiali, krążyły te, te rodziny między domami. No oprócz tego od połowy Adwentu do właściwie Gwiazdki chodzili tak zwani gwiżdże na Kaszubach. Byli to przebierańcy, którzy chodzili i przedstawiali jasełka. Do Trzech Króli oni chodzili, nie tylko do, do Wigilii, ale do Trzech Króli. Był tam dziad, była baba, policjant, diabeł, śmierć, kominiarz, no, Żyd, który nosił ze sobą jakieś stare szmaty, jakiś garbaty chłop, który tam chodził i broił. No i biada, gdzie była panna na wydaniu. To jak wpadała taka trupa do tego domu teatralna, to się cudeńka działy. No kominiarz wygarynał tam, nie daj Boże, jak tam był jakiś popiół albo coś, to kominiarz wygarynał to wszystko na środek pokoju. Ten Żyd z tymi szmatami wywalał te swoje szmaty wszystkie, które on tam miał. A były to jakieś zdarte stare szmaty i zakurzone, brudne. No i bocian wygrzebywał słomę z łóżka, a wiemy, że nie było pierzyn, tylko była słoma. No a jak jeszcze jakaś tam poduszka, która była pod głową i była rozdarta, no to on ją rozdzierał. To, to zamieszanie w domu było niesamowite. Wszyscy się bali, bo ten dziad, ten gwiżdż przepytywał dzieci z pacierza. Ale jeżeli nie przyszli oni do danego domu, gdzie była panna na wydaniu, no to ona się czuła naprawdę taka odrzucona od społeczności i bardzo, jej, bardzo, no, czuła się pogardzona przez wszystkich, a zabawa była przednia. Gospodarz potem takim tym gwiżdżom dawał pieniążki, no i oni za to kupowali albo prezenty, albo alkohol, bo wiadomo, że w czasie Adwentu nie wolno było tańczyć, a już po Bożym Narodzeniu, w drugie święto odbywały się wesela i były zabawy w karczmach, no to było za co szaleć.
I w czasie tych, tych świąt, właściwie do okresu Trzech Króli, chodzili ci gwiżdże po wsi i właściwie zachodzili do każdego domu. Oprócz tego ksiądz również chodził na kolędę i odwiedzał wszystkie domy. I wyglądała kolęda troszeczkę inaczej, bo księdzu dawało się również pieniądze, ale ksiądz też miał organistę, który jechał wozem i kładziono na ten wóz ziemniaki, zboże i ksiądz nie tylko zabierał z domu, prawda, ale i rozdawał te rzeczy. Jeżeli trafiał do jakiegoś domu, gdzie było biednie, gdzie była wdowa z, mało, z dziećmi, to zostawiał to. Niekoniecznie zabierał to na plebanię, tylko bo to były takie podarunki kolędnicze i nawzajem się obdarowywano w ten sposób, prawda? Ci, co mieli więcej, dawali w ten sposób i to było takie bardzo fajne, bo w sumie jeżeli ta biedna rodzina dostała, to nie wiedziała, od kogo dostała to, bo to ksiądz przywiózł, a on to też dostał od kogoś i tak dzielił to, co komu się tam przyda, prawda? A każdy dał to, co miał tego za dużo w domu u siebie. I to kolędowanie polegało na tym właśnie, ksiądz przychodził, odwiedzał ten dom, a Kaszubi wierzyli w to, że przynosi błogosławieństwo Bożej Dzieciny do domu. Nie tylko oni sobie przynieśli to błogosławieństwo, ale ksiądz im przywiózł, prawda? I no, gospodarze się umawiali, że, że gdzie będzie zakończenie, ta uroczysta kolacja i, i bardzo często w ten sposób tak kolędowano. Był też okres taki, że no to były śniegi większe, takie jak my mamy. Śnieg był co najmniej taki, jak w tym roku mamy teraz. I były kuligi, urządzano kuligi, jeżdżono od domu do domu i odwiedzano się, prawda? Nie tylko w tej danej miejscowości, ale to szczególnie na dworach. Po dworach jeździli i, i się odwiedzali nawzajem. Jak wyjechali, to czasem po dwóch tygodniach wracali do domu dopiero, <clears throat> bo byli u tego, u tamtego, zabierali następną rodzinę i tak się odwiedzali nawzajem, prawda? Także to był taki bardzo radosny okres, gdzie wszyscy, nie było pracy na polu, można sobie było pozwolić na, na zabawę. Zabawy odbywały się w karczmie. Jak wiemy, każdy dostawał przydział okowity od pana, więc można było
E, Czyli y, alkoholu, tak?
alkoholu, tak, alkoholu, tak. I gospodarz był zobowiązany wykupić tą okowitę, no ale gdzieś tam każdy trzymał te pieniądze, żeby się pocieszyć trochę. Bardzo często grano w karty. Bardzo dużo grano w karty, w Baśkę, na, szczególnie na Kaszubach w Baśkę, to jest taka słynna kaszubska gra, gdzie chłopi to był zula dół, ten stół aż podskakiwał nieraz, jak <laughs> oni tam grali w te karty. Ale trzeba przyznać, że Pijaństwa jako takiego, owszem, wypili, ale no nie preferowali takiego pijaństwa. Nie było takiego dużego. Jak dziadek mój wspominał, czy mój tata, no owszem, oni sobie tam tego kwernusa wypili, ale nie było to takie, że trzeba się upić, no żeby na rozgrzewkę, żeby się podgrzać, bo wiadomo, że te domy nie były aż takie ciepłe, ale żeby się rozgrzać troszeczkę tego kwernusa i to wystarczało w zupełności. No i potem po świętach Bożego Narodzenia był Sylwester, Nowy Rok. No to Kaszubi rzeczywiście mieli pole do popisu w Sylwestra, w tą noc sylwestrową. Niekoniecznie brali udział w zabawach, bo takowych nie było na Kaszubach, to nie była tradycja kaszubska, ale za to młodzi chłopcy dokazywali. Proszę sobie wyobrazić, że potrafili wymieszać zwierzęta, wyprowadzić jednemu gospodarzowi z obory, wstawić zupełnie inne zwierzęta, z drugiego, z drugiej obory. Wynosili furtki na drugi koniec wsi albo w ogóle załadowali na sanie i wywieźli gdzieś indziej, gdzieś w pole i gospodarze potem chodzili i szukali tych, tych furtek, tych, tych bram, bo to były wierzeje, które to nie tylko furtki, bramy, ale i wierzeje od stodoły potrafili wywieźć, prawda? No i zdarzały się przypadki, jak szczególnie jakiegoś gospodarza nie lubiano, no to mu potrafili wóz na, na dach postawić. No bo kilku chłopaków złapało ten wóz, wciągnęło po linie do góry i, a gospodarz, oni byli, ich było dużo, oni sobie z tym poradzili, a gospodarz miał potem kłopot, żeby ten wóz sprowadzić na dół. Więc to polegało na takich psotach, zabawach. No i uważano, żeby wygonić wszelkie zło, które było, które się kręciło koło domostwa, a tego było dużo, wierzono w to, że jeżeli się zrobi dużo hałasu, to wtedy to zło będzie się bało i będzie uciekało. Stąd właśnie te petardy, strzelanie z flinty, jak to Kaszubik, ten ci, którzy mieli polowania, wychodzili co najmniej trzy razy trzeba było wystrzelić z flinty, żeby to zło wypędzić. Nie strzelać do kogoś, tylko w powietrze, no ale żeby narobić hałasu, prawda, to, to trzeba było w ten sposób robić. I, i ta noc sylwestrowa była taka bardzo wesoła. Były też wróżby. Wyobraźcie sobie, że na przykład w czasie Wigilii panny sobie wróżyły, jakiego będą miały kawalera. Więc zawiązywały sobie nawzajem oczy i wyciągały słomę spod obrusa bo, albo z nogi od stołu. Jeżeli ta noga była długa i cienka, no to kawaler będzie chudy i długi. Jeżeli była krótka i gruba, no to będzie niski i gruby. Jeżeli była gruba i długa, no to będzie gruby i długi. No w ten sposób sobie wróżono. W Nowy Rok wróżba polegała w ten sposób, albo w Wigilię, bo to w zależności w jakim, w jakim regionie było. Trzeba było, panna musiała wyjść na próg i zawołać hop, hop. I z której strony psy zaczęły szczekać, z tamtej strony przyjdzie kawaler. Tak?